Witam. Tu pasieka pszczółki. Z tej strony Józek. Pszczółki dzisiaj pracują. Jest godzina 13. Ładna pogoda, słoneczna. Cały czas. Tu mam odkład w tym uliku. Tam drugi mój odkład. Zapraszam do obejrzenia filmu. Dzisiaj chciałem pokazać, no poddaję matkę Buckfasta B350. Zobaczymy. Była w klateczce w ramce parę dni. Lecimy dalej z filmikiem. Chyba matka w klateczce była gdzieś około 5-6 dni. Nie wiem, zobaczymy. Myślę, że chyba nie będzie jakichś problemów większych. W tym drugim ulu też odkład ma w klateczce matkę. No zobaczymy. Powychodziły. Są trochę niespokojne.
Ramki bez czerwiu. Zalane nakropem. O, tu właśnie mam mateczkę w klateczce. Ja to w ten sposób zawsze staram się wrzucić, chociaż tam w tamtym odkładzie mam trochę inaczej. Tu postanowiłem, miałem matki swoje, tu postanowiłem, ale numer. Nie uwierzycie, matka już wyszła, ale widzę, że przyjęły. Chciałem ją wypuścić z klateczki, coś poszło nie tak widocznie. Z niebieskim. Myślę, że będzie dobrze chyba widać. Matka z niebieskim opalitkiem z tego roku. Ale kurczę. Ale numer, masakra. Nie wiem, kiedy wyszła, czy dzisiaj ładnie jest przez pszczółki. Jest właśnie już Buckfast B350. Ale dałem plamę. Chciałem ją wypuścić, a tu się okazuje, że już jakimś sposobem coś musiało się odsłonić, pewnie jak wpychałem klateczkę, ale przyjęły ją. Przyjęły, widzę, że są wszystkie. O masakra.
No takiego numeru to jeszcze nie było. Są podenerwowane. Matka unasienniona Buckfast B350. Zakupiona z pasieki. Z pasieki oddalonej ode mnie o gdzieś około 50 km. No myślę, że nie będę dzisiaj tutaj ich za bardzo denerwował. Widzę, że ją przyjęły. Nie wiem, może wyszła wczoraj, może dzisiaj. Coś poszło nie tak. Może podejrzewam, że pewnie bo była klapka odsłonięta, ta zasówka była odsłonięta. Pewnie może w jakimś sposobem, cudem, że kurczę, tam wstawiałem, nie zwróciłem uwagi, odepchnąłem czy coś, tą zastawkę i no i tak wyszło. No i tak wyszło. Muszę zostawię klateczkę chyba pod daszkiem, chociaż może na powałce, bo muszę później zapisać sobie, chociaż będę pamiętał. Będę pamiętał, dobra. Nie będę tutaj zostawiał. Dwie matki. Jeszcze jest druga. Druga zakupiona też. Druga jest włożona też pod Pod folią. Na razie włączę pauzę. Tu była mateczka zakupiona w tym tygodniu, w czwartek, tak, w czwartek przywiózł też listonosz tą z tej samej pasieki. Właśnie na razie trzymam tak pod właśnie od czwartku są w klateczce. Jest w klateczce od czwartku. No zobaczymy. Jest też z niebieskim opalitkiem. No zobaczę, zobaczę. Na razie trzymam ją tutaj parę dni właśnie w ten sposób. Była. A teraz chyba dzisiaj już czas najwyższy. Zademonstruję. Włożę ją w... Tak jak mam taki swój tam sposób, powiedzmy. Mam taki swój sposób. Staram się też właśnie w ten sposób posadzić. Ona będzie tutaj parę dni będzie. To jest drugi odkład z końca lipca.
Chyba dobrze mówię, chyba nie pomyliłem. Z końca lipca to był chyba odkład. Też taki, powiedzmy, eksperymentalny tamten. Tu był tamten większy trochę był. Chociaż były wszystkie robione, to były odkłady ośmioramkowe, takie z czerwiem i pszczołą, bo ja to sobie robiłem sam. Te odkłady, żeby też w jakiś sposób ograniczyć. Chociaż tamte mam te cztery pozostałe rodziny dość duże. Z jednej rodziny nie wiem, czy nie będę musiał zostawić na zimę na dwóch korpusach. No ale zobaczymy. Tu mam podkarmiaczkę ramkową wstawioną. No zobaczymy jak to w ogóle wyjdzie z tym. W tym odkładzie poddaję drugi raz matkę, bo raz po prostu nie wiem, w sumie to już jest trzecia matka, bo pierwsza matka wychowana tutaj z matecznika mojego, ja to mówię z cichej wymiany, matecznik był. Także stary ul jeszcze tutaj drewniany. Nie wiem, czy przy przeglądzie ją po prostu no, przycisnąłem, czy wiatr mi ją zdmuchnął, nie wiem, coś się wydarzyło. Bo były bezmateczne, bezkrólewie panowało przez pewien czas i tak widziałem właśnie, że te pszczoły coś słabo zaczęły chodzić, słabo zaczęły wychodzić z ula. No i zajrzałem, patrzę, tak, rzeczywiście matki nie znalazłem, nie było. Zakupiłem matkę po 3, 4 dniach, chyba 4 dniach. A gdzieś po 4 dniach była poddana, wypuszczona z klateczki. Nie tak jak tam teraz, że sama wyszła. No fajnie, fajnie, że przyjęły. Mówię, po prostu musiałem coś odsunąć, ciasto tam wygryzły z góry. Nie tam tak jak z boku się wyłamuje, tylko z góry właśnie, z góry wygryzły. No i tak wyszły sobie na wolność. Wyszła sobie matka na wolność. No ale przyjęta jest fajnie. W tym odkładzie poddawałem właśnie matkę już raz, nie zauważyłem. Były mateczniki, chyba 3. I po wypuszczeniu matki Musiały być mateczniki, bo jak zajrzałem po trzech dniach, tak, po 3 dniach zajrzałem, to już były larwy, takie no dość już kilkodniowe były, ostro, ostro podlane dużą ilością mleczka i matkę po prostu tamtą, co poddawałem, wypuściłem z klateczki, no ścięły, bo przejrzałem cały ul, ramkę po ramce i w ulu na denicy też patrzyłem, nigdzie nie znalazłem. Nigdzie jej nie znalazłem, no podejrzewam, że mówię, po wypuszczeniu, tym bardziej, że miały już mateczniki, nie zauważyłem. No, teraz zakupiłem z tej samej pasieki matkę, też tą z tej pasieki oddalonej ode mnie o 50 km. No zobaczymy, co to będzie. Buckfasta B350. Tu to było po pszczole, przepraszam, po matce reproduktorce. Te mateczki są, one były, te mateczki z 20, jak rozmawiałem z panem, z pszczelarzem z pasieki, właśnie mówił, że z 20 września, przepraszam, z 20 sierpnia były zrobione uliki weselne, te matki czerwiły. Zobaczymy, tam zajrzę za parę dni do tego, co właśnie wyszła już sama tutaj. Jeszcze parę dni potrzymam, może po niedzieli dopiero ją z klateczki uwolnię. Przejrzę wtedy ramki też dość dokładnie, żeby nie było czerwiu odkrytego, bo to myślę, że chyba też gra dużą rolę. Jest bardzo ważne z tym czerwiem, żeby zwracać chyba uwagę, bo jednak gdzieś tam pszczelarze na filmikach na YouTubie mówią, żeby przy poddawaniu matek, przynajmniej większość pszczelarzy, która bardzo skrupulatnie opowiada o poddawaniu matek, o wychowie i tak dalej, mówi, że by właśnie nie było czerwiu odkrytego. Jeżeli nie ma tego czerwiu odkrytego, wtedy jest pszczoły łatwiej potrafią zaakceptować nową matkę, a jeżeli ten czerw odkryty jest, no to one sobie tam wtedy podlewają lepiej mleczkiem, bo z tego co wiem, no to żeby matkę wychować, no to większa ilość jest mleczka wlana w komórkę Nie wiem, czy to bardziej wartościowsze jest to mleczko niż dla pozostałych pszczół, ale chyba tak i większa ilość na pewno jest. I wtedy jest wychowywana matka nowa kolonia. Dobra, to by było tyle. Pozdrawiam, zapraszam do komentarzy, do subskrypcji mojego kanału. Jestem młodym pszczelarzem, bo pszczoły miałem jako dziecko, miałem w wieku 13 lat. Pierwszą swoją rodzinkę. Też tak jak mówiłem, mój tato się strasznie bał, boi do dziś pszczół. On gdzieś tam daleko, szerokim łukiem omija te ule. Ja tutaj się bawię. Później, tak jak też mówiłem, zaniechałem. No musiałem po prostu sobie dać spokój, bo praca zawodowa, budowa domu, wiadomo, no rodzina, obowiązki i tak dalej. No i sobie musiałem odpuścić. Ten drewniany właśnie ul tutaj ostatni z ostatnich, to jest jeden, który mi taki drewniak został tam u taty na strychu był. On został oczywiście odkażony i tak dalej przed wpuszczeniem tutaj rodzinki. To nie był, że sobie tam, no ale około 20 lat, ponad 22 lata, 23, przepraszam, 23 lata pszczółek w tym ulu nie było. Także no, nie wiem, no zobaczymy tutaj, no na razie funkcjonują. Mam ule już przyjechały, pomalowałem. W tamtym tygodniu chyba malowałem sprężarkę pistoletem, już są pomalowane, także fajnie. No już chyba tej rodzinki na zimę nie będę przekładał, nie będę jej tykał. Dobra, kończymy, bo i tak dość długo tutaj zabawiałem, za długo aż. Także pozdrawiam. Pozdrawiam wszystkich, którzy mnie oglądają, którzy subskrybują, komentują. Super, że ktoś jest na tym kanale, ktoś odwiedza. Super, naprawdę wielkie, wielkie dzięki, że jesteście, że ktoś tam właśnie no widzi to. Pszczelarze nie tylko, bo różne osoby oglądają te filmiki, różne osoby komentują. Też miałem przypadki, takie są przypadki na filmikach moich, gdzie dzieci po prostu, nie wiem, no w jakimś tam, no dzieci, w każdym razie dzieci, młodzież komentuje, coś tam pisze, fajnie, super, gdzieś to zainteresowanie też jakieś jest. Także wielkie dzięki za oglądanie, zapraszam, mówię, do komentarzy, do subskrypcji. Pozdrawiam jeszcze raz z tej strony Józek. Dzięki. Może uda mi się nagrać następny filmik później po Przeglądzie, przy poddawaniu matki. Zobaczymy, chyba że ucieknie. Pa, to pozdrawiam. Hej, trzymajcie się.